Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Kukman, a to jest pokaz systemu, czy systemu nakładki RetroBat uruchomionej na systemie operacyjnym Windows jedenaście. Wyszła nowa wersja, trochę mnie rozbawiła i dlatego postanowiłem zrobić materiał, ponieważ jest emulator PlayStation pięć. Po prostu niespodzianka. Jeżeli wejdziemy do środka, pokazuje się nawet, jest filmik Sterile Blade Demo. Dobra, spróbujemy uruchomić. Wszystko się ładnie uruchamia. Pyta się, czy mamy zupdate'ować wersję emulatora. Wciskamy jest. Niby się ściąga, instaluje i wyskakuje. Wystąpi błąd April Fools. Więc zabawne, <laughs> że coś takiego zrobili. Że, na play, że niby powstał emulator PlayStation pięć. Fajne, fajne. Prędzej czy później pewnie powstanie. Postanowiłem, że nagram ten materiał. Dawno mnie nie było na kanale. Jest okazja do tego, żeby nagrać coś, coś świeżego, więc sobie wejdziemy w ustawienia kolekcji gier. Wejdziemy sobie w pokaż puste systemy i wejdziemy sobie jeszcze w kolekcję gier i sprawdzimy, czy są zgrupowane systemy. Są jakieś zgrupowane, dlatego odznaczymy wszystko wstecz. Automatyczna kolekcja niech sobie będzie. Dobra. I jedziemy. Mamy Retrobata. Obok jest automatyczna, wszystkie gry. Wszystkie, wszystkie gry tutaj mam dosyć sporo. To nie wiem dlaczego jest. Aha, bo tutaj są emulatory, czyli ręcznie możemy sobie uruchomić emulatory, które się znajdują w Retrobacie, ale po kolei. Panasonic trzy D O, Pegasus. O dziwo, mam tutaj jakieś gierki, ale to nie jest ten znany Pegasus, tylko co innego. Więc ciekawa platforma, poczytajcie sobie, Amber Pegasus z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Mamy standardowo Acorna B B C Micro, e, Acorna, pardon, Acorn Atoma, Acorn Electron, Archimedes, Adobe Flash, Amstrad C P C, Amstrad G X cztery tysiące, A P F M tysiąc, Apple dwa, Apple dwa G S, F B Neo, H B Mame. Nie mam pojęcia, co to jest. Spróbowałem znaleźć jakieś gierki na to, ale nie znalazłem. Mamy, tutaj mamy Techno Parrot. Znalazłem jakieś tytuły, ale w ogóle ich nie jestem w stanie wrzucić na tą listę, czyli podejrzewam, że zły format.
Zink. Na Zinka znalazłem tytuły. Większość jest jakby z PlayStation jeden, tym bardziej jak się patrzy na Regatesa czy na Blood Roar, no to są tytuły, które powychodziły na PlayStation jeden. Soul Cal-, no, Soul Calibur nie wyszedł i to jest wersja automatowa, ale Soul Edge już wyszedł i Street Fighter X. Spoko platforma. E, oczywiście uruchamia się na emulatorze mamy. Daphne, Singe, Atari dwa tysiące sześćset, Atari osiemset, Atari pięć dwieście, Atari S T, Atari siedem tysięcy osiemset, Atari X E, Atari Lynx, Atari Jaguar, Atari Jaguar C D. Dziękujemy Retrobatowi za to, że się wreszcie pojawił na Batocerze. U Z Box, Astrocade, Sufami Turbo, WonderSwan, WonderSwan Color, Gamete, Gamate, Computers Lynx, Capcom to są teoretycznie te same gry, które możecie znaleźć w Bneo. Casio P V tysiąc, Casio Lupy. Nie mam pojęcia, co to jest. Mam do tego romy, czy nie? Nie kojarzę. P V tysiąc na pewno mam, ale do tego nie kojarzę. Cave, ColecoVision, Coleco Adam, Commodore P E T, Commodore VIC dwadzieścia, sześćdziesiąt cztery plus cztery, sto dwadzieścia osiem, Amiga pięćset, Amiga tysiąc dwieście, Amiga cztery tysiące. Tego troszkę brakuje, ale na to ja nie mogę znaleźć romów. W większości są programy. Ja na przykład gierek nie mogę na to znaleźć. Może to po prostu jest pokazane, że jest emulator i można uruchomić na tym programy, ale no gierek żadnych nie znalazłem. Jeżeli macie gdzieś jakąś listę do pobrania czy coś takiego, to dajcie znać. Amiga C D trzydzieści dwa, Amiga C D T V, Mega Duck, Dragon trzydzieści dwa, Super Akan, Arcadia dwa tysiące jeden od Emersona, Advent-, Adventure Vision, Game Pocket Computer, Super Cassette Vision, Channel F, Pico osiem, T I C osiemdziesiąt, Low Res N X, W A S M cztery, Vicorn trzydzieści dwa, e, Fujitsu F M siedem, Fujitsu F M Towns, Gaelco. To są, to jest firma, która produkowała automaty mm, i w sumie są te same romy, co na mamy. Można wrzucić sobie do tego folderu i, i się uruchamiają. G P trzydzieści dwa, Game Master, Video Computer V C cztery tysiące, Arduboy, Odyssey dwa, Intellivision, Aquarius. Nie mam pojęcia, to jest nowe. Nie widziałem tego, nawet, bo miałem wcześniej, bo teraz nie powiedziałem, to jest wersja Retrobata siedem jeden, ale w wersji siedem zero tego Aqu-, Aquariusa nie było, więc muszę sobie poczytać, co to jest. Vectrex, sam Couple, M S DOS, M S X, M S X dwa, M S X dwa plus, M S X Turbo R, Windows, Xbox, Xbox trzysta sześćdziesiąt. E, to są Możemy sobie tutaj wrzucić P D F-y, o ile dobrze pamiętam, i sobie przeglądać P D F-y. Można sobie pobrać na przykład P D F-y P S I Extreme albo coś takiego można znaleźć i powrzucać sobie screenshoty, które się tworzą automatycznie, jak, jak damy odpowiednią kombinację przycisków. Namco System dwieście czterdzieści sześć dwieście pięćdziesiąt sześć. Ten system już chyba też jest na, o ile dobrze pamiętam, na Batocerze. Nie, kurde, nie pamiętam teraz. Bo miałem gry, a tutaj tych gier nie mam, więc gdzieś te gry mam. N E C P C osiemdziesiąt osiem zero jeden, dziewięćdziesiąt osiem zero zero, P C Engine, P C Engine C D ROM dwa, Super Graphics, P C F X, Game Watch, Nintendo, czyli N E S, Famicom, Game Boy, Game Boy two Players, Super Nintendo, Super Game Boy, e, Satellaview, Virtual Boy, Nintendo sześćdziesiąt cztery, Nintendo Game Boy Color, Game Boy Color two Players, Nintendo sześćdziesiąt cztery D D, Nintendo GameCube, Game Boy Advance. I teraz podejrzewam, że ta platforma się też pojawi na Batocerze Game Boy Advance two Players. Mówiłem o tym kiedyś, że mi brakowało. I fajnie, że coś takiego jest. Po prostu trzeba znaleźć sobie teraz gierki, które wykorzystywały linka na kable, kable link, link cable, jakoś tak to się nazywało, na Game Boya Advance i wtedy taką gierkę wrzucamy do tego folderu i normalnie można uruchomić na jakby dwóch ekranach obok siebie gierki z Game Boya. Pokémon Mini, Nintendo D S, Nintendo Wii U, Wii, pardon, Nintendo trzy D S, Game Boy M S U, to jest ciekawostka, czyli gry z Game Boya ze ścieżką, z wzbogaconą ścieżką dźwiękową. Ja jeszcze ramów do tego nie mam, ale się kiedyś tym zainteresuję. Ciekawy jestem, czy to też wrzucą do Batocery, bo to już jest znane, tak? Super Nintendo M S U jeden. Wii U, Nintendo Switch i o dziwo ten emulator był wgrany w, w tego Retrobata w Batocerze, żeby wgrać Nintendo Switcha emulator, trzeba się troszkę pobawić. Tu jestem mile zaskoczony. Nokia N-Gage. Chciałbym to na Batocerze. Mam gierki, normalnie się uruchamiają, można sobie pograć. Oczywiście w formacie takim jak miał N-Gage, czyli nie rozciąga tego sztucznie na jakiś na pełny ekran, tylko pionowo jest ekran i da się tutaj te wszystkie gierki łącznie z Colinem, z Fifami. FIFA wyglądają tragicznie, co prawda, ale da się w nie. Do niektórych gierek nie wiem dlaczego nie ściąga jeszcze okładek, ale może, może, bo to jest świeża platforma, tego też wcześniej nie było. One i ja się zagrywałem na N-Gage'u. No i tu jest też Rayman trzy, który nie jest Raymanem trzy i jest Sega Rally Championship, to było fajne. I jest Tomb Raider, gdzieś jest Tomb Raider.
To byłem w szoku, że to w ogóle działa. Zorik, Othello Multivision, Philips P dwa tysiące. To jest nowa dwa tysiące T. To jest też nowa platforma, tak samo jak Philips V G pięć tysięcy. Tych dwóch platform nie ma na Batocerze. Philips C D I jest. Więc czekamy, aż się pojawią. Future Pinball, Visual Pinball, Pinball F X, Zaccaria Pinball. Ja życzę powodzenia ludziom, którzy chcą pozbierać sobie mm, romy do tych folderów, bo Future Pinball ja szukałem, znalazłem kilka dosłownie stołów, które mi działały i to na Batocerze się bawiłem, tak? I na Batocerze udało mi się uruchomić, a pozostałe stoły mi kompletnie nie działały. Z tym nie mam zamiaru się bawić, tak samo z Pinballem F X M trzy, czy Pinballem F X-em, czy Pinballem M. Poszaleli. Cannonball, czyli Outrun, Cave Story, Sea Dogs, S D L to jest co? Aha, to śmieszna gierka. Commander Genius, Theme Hospital, Diablo, Dino Havk, Doom trzy, Easy R P G, EduQuake, Edu, Duke, pardon, Eduke trzydzieści dwa, czyli te gierki, które wyszły na silniku Duke Nukem trzy D. To jest GameRB, czyli silnik Infinity, który pozwala uruchamiać gry typu Baldur's Gate, Icewind Dale i chyba Planescape Torment. G Z Doom, I K M M N. Nie, nie mogę znaleźć na to, ten, na to romów. Karaoke, o kurde. Lutro, na Mugena znalazłem. Bardzo dużo gier jest dostępnych, nawet niektóre fajnie zrobione. Open Beast of Rage, Open Goal to jest coś nowego. Jest Jak and Daxter. Ciekawy jestem, czy, czy to jest... No muszę poczytać o tym, nie znam tego. Just Rabbit, Open Lara to jest standard, Perfect Dark, porty. To jest ciekawe, że w portach jeszcze mamy dwadzieścia czterdzieści osiem, mamy Minecrafta, Ponga, ala Bombermana i Rick Dangerousa. Tu jest silnik Dooma, tu jest silnik też Duke'a. Pardon, Ed, Eduke trzydzieści dwa chyba można tylko uruchomić Duke'a trzy D razem z modami, a na tym silniku można uruchomić też Shadow Warriora i Blooda. Flashback jeden, Ship of Hurricane, nie mam pojęcia, co to jest, coś, coś nowego. Solarus, Soniki, dużo tych Soników. Starships Let's Rock and Roll. Mm, to wygląda jak, jak się nazywa, Star Fox. Na Nintendo sześćdziesiąt cztery był. Super Mario World, The Force Engine, czyli gier, można uruchomić tak naprawdę dwie gierki. Można uruchomić Star Wars, mm, jak to się nazywało?
Ojeju. Zapomniałem. Zapomniałem. Yy, Arasha, ulubiona gra. Yy, Dark Forces? Chyba Dark Forces. Yy, I drugą gierkę Outlast, bo te dwie gry, gry były zrobione na tym silniku. Yy, Scumm V M, Quake, Quake dwa, z tym, że Quake dwa jest robiony na wersji PlayStation Vita chyba i to tą właśnie wersję można uruchomić, nie taką dosową. Love, nie mam pojęcia, co to jest. Wolfenstein trzy D, Atomic Wave S G tysiąc, czyli wchodzimy w Sega Master System, Mega Drive, Game Gear, Mega C D, Sega A M dwa, Sega trzydzieści dwa X, Sega S T V. Mam tutaj sto jeden gierek i te gierki, to, to też by mogło, myślę, śmiało ruszyć na Batocerze i się spodziewam, że ten emulator prędzej czy później się pojawi. Z takich ciekawszych mamy tutaj Die Hard Arcade, Final Fight Revenge to było gówno. Gierki, mm, widać ewidentnie te trzy D, które są, to są, to jest era Segi Saturn. No ciekawa gierka. Tak, te trzy D wyglądają jak, jak z Segi Saturn. Nawet tutaj jest Virtua Fighter Remix i Virtua Fighter Kids, które wyszły na Sega Saturn. Dobra. Sega Saturn, Sega Model trzy, Sega Dreamcast, Sega Hikaru. Mam tutaj też gierki, też się spodziewam, że prędzej czy później ten emulator, chociaż myślę, że na Batocerze, ok, wersji tę, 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 którą da się uruchomić na komputerach, ona ruszy i uruchomimy takiego na przykład NASCARa albo Star Wars Racer Arcade, bo to jest ta najlepsza wersja Star Wars Racer, druga była moim zdaniem na Dreamcastie. Więc y, możliwe, że wyjdzie na wersję właśnie Batocery P C-ową, i nie wierzę, żeby to się ruszyło, ten emulator ruszył na y, Raspberry Pi. Naomi, Naomi dwa, y, Hihiro, to chyba się pojawiło już, to jest Nintendo Triforce, Sega Mega Drive M S U i tutaj mamy Sharpa X jeden, Sharp X sześćdziesiąt osiem tysięcy i Z X osiemdziesiąt jeden, Z X Spectrum, Neo Geo, Neo Geo C D. Tutaj jest Hyper, Hyper Neo Geo sześćdziesiąt cztery. Ja znalazłem romy, ale mi tych romów tutaj nie widzi. To jest jakby następca tych automatów Neo Geo. Znaczy to jest akurat konsola, ale F B Neo. Neo Geo Pocket, Neo Geo Pocket Color i mamy PlayStation, PlayStation jeden, PlayStation dwa, PlayStation Portable, PlayStation trzy i PlayStation Vita i PlayStation cztery i PlayStation pięć i Spectra Video, Java, To jest T R S osiemdziesiąt, to jest Texas Instruments, Thomson, Gamecom, Tomy Tutor, Steam, L C D Games, T V Games, Motion, Creativision, Fire Smiles, Supervision, Action Max. Tego nie ma. Myślę, że się pojawi, bo jest dużo fanatyków, którzy próbują tam podłączać te nowe pistolety, które działają z ekranami L C D. I to było na tyle. Czyli tych platform troszkę innych niż na Raspberry Pi jest. Z ciekawostek mamy emulatory. Się śmiałem, że ten PlayStation pięć oczywiście to jest Prima Aprilis, chociaż prędzej czy później myślę, że się pojawi, ale PlayStation cztery i PlayStation trzy. Jeżeli chodzi o PlayStation trzy, to z jakiegoś powodu Demon's Souls, tutaj jak uruchomię, uruchamia się pełne menu i tak dalej, zresztą mogę wam pokazać, e, tylko że krzaczy mi się sama gra. I to jest dziwne, ponieważ mam ściągniętą wersję, która jest jakby z-, zrobiona z egzeka, zaraz zobaczycie, z egzeka mm, takiego Windowsowego zrobionego i to się uruchamia na podstawie emulatora, ale tamta wersja mi normalnie działa i tą, tamtą, z tamtej wersji przekopiowałem wszystkie pliki do emulatora, który znajduje się w Retrobacie i myślałem, że to będzie działać i teoretycznie no tutaj się wszystko uruchamia. Nie wiem, czy mam dźwięk troszkę cicho chyba ustawiony teraz. Czy w ogóle się nagrywa dźwięk, bo troszkę miałem problem z mikrofonem. Jest dźwięk. Dobra, za głośno teraz. I tu się wszystko fajnie uruchamia. Jest start. Wyskakuje offline i tak dalej. Spoko. Tu sobie wpiszemy. Nie da się klawiatury używać komputera, nawet jak macie podłączoną. Nie da się zrobić tego. Start, enter. OK. I tu jeszcze się uruchamia.
King Allant the Twelfth.
Animacja i tak dalej. Małe, widać tutaj, że są kreski dodatkowe i tutaj jeszcze chyba będzie jakiś tekst. O.
Brave soul who fears.
I nie mamy już nic. Możemy sobie teraz jeszcze wyjść z gry i tak dalej. Jeżeli sobie teraz wyjdziemy z gry, No normalnie wychodzi do opcji. Dobra. Wyjdziemy sobie całkiem z tego emulatora. Więc coś jest nie tak z tym emulatorem albo z moimi shaderami, chociaż ja pamiętam, że jak wrzucałem ROMa, którego używałem na zhakowanym PlayStation trzy, to też e, Demon's Souls średnio chciał działać. Pozostałe gierki działały normalnie, a Demon's Souls słabo, więc taki jest problem. Oczywiście jakbym uruchomił Ratchet and Clanka, to spokojnie się uruchomi. PlayStation Vita, ja mam akurat na Steam Decku zainstalowany ten emulator na Batocerze i uruchomiłem jedną gierkę. Czekajcie, jak to się nazywa? Street, Fi- Street Fighter X Tekken? Chyba tak. Street Fighter X Tekken. I ta gra tak tragicznie tam chodzi, że po prostu nie chce mi się jej tutaj wrzucać. PlayStation cztery. Ja mam tutaj Bloodborne'a. I ten Bloodborne też działa sobie tak, o. Zaraz będzie Prima Aprilis. Po aktualizacji Retrobata wszystkie emulatory, jeżeli są świeższe wersje, wys- będą wyskakiwały takie komunikaty. I bardzo często się zdarza, że coś mieszają w ustawieniach i się gry wysypują. Takie są niestety uroki emulacji. Fajnie, bo jest po polsku. O, nie mam tego, nie mam postaci. Dobra, zostawimy sobie tak, dalej. Dalej. Ja chcę tylko pokazać, że gierka chodzi. E, dobra. A tutaj fajnie, bo tu już chyba klawiatura działa. Dobra, zakończ. I teraz z ciekawości jeszcze sobie spróbujemy uruchomić M S I. Działa. I mamy, widzicie, w trzydziestu klatkach zablokowane. Widzicie moje, specyfikację mojego kompa. R T X czterdzieści siedemdziesiąt i siedem trzynaście siedemset F i cztery razy trzydzieści dwa giga. Oczywiście tam się wyświetla osiemnaście, ale jest tyle wsadzone, po prostu emulator nie wykorzystuje. Rozdzielczość jest taka sobie i do tego jest ustawione złe, źle dead zony, trzeba poprawić dead zony. Tak, bo mi nie biega. Sobie zatrzymuje się po pewnym czasie. Tak, no, w Bloodborne raczej się tak nie da grać, żeby się zatrzymywał po, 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 po chwili. Jest jakiś drobny spadek, ale no ogólnie widać, że się, że się postarali, tylko bierzcie pod uwagę to, że To taki błąd jest. O, teraz mnie trafił. O, już chyba nie udało mi się przejść dalej. O, zabił mnie. Dobra. Dobra, wyjdziemy sobie. I teraz wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Bloodborne to jest gra, gra, która, która też namieszali mi, widzę. Ale zaraz zobaczymy, robimy. To jest gra, która jest bardzo popularna. Nie, zawiesiłem się trochę. Gra, która jest bardzo popularna, ale to jest najlepsze, że chyba mam jakiegoś save'a. I dzięki temu da się uruchomić na emulatorze, bo jeżeli weźmiecie jakiś tytuł, który nie jest popularny, to jest duże prawdopodobieństwo, że ta gra nie będzie działać. I mamy trzydzieści klatek na sekundę, do tego jest włączony jakiś tam dziwny blur, ale teraz wciśniemy Escape, nie, Alt F cztery. O, przywiesiłem. Jeszcze raz Bloodborne. Można sobie wejść w ustawienia i można sobie tutaj troszkę namieszać przy grafice. Możemy sobie włączyć wyższą rozdzielczość. Eee, skrywane cienie dla technicznego debugowania zapisuje shadery z, z gry w folderze podczas renderowania. Aha, dla technicznego debugowania teraz jak tutaj renderowane, tak by, tak by nie było. Nie było. No nie, no to chcemy kartę. Zgrywanie, warstwy, wulkan, włącz. Dobra, to nie to. Mm, czekajcie. Narzędzia. Wie, na sto procent tą grę miałem uruchomioną w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. <laughs> Tylko teraz nie mam pojęcia, gdzie to się uruchamia. Nazwa użytkownika, otwórz muzykę, filtrowanie, typ dziennika, sync. To jest tylko rozdzielczość. Przywróć domyślnie. A może Bloodborne'a nie miałem w sześćdziesięciu klatkach? No, na sto procent są filmiki, gdzie Bloodborne chodzi w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, więc w emulatorze można pobawić się, ale miałem jeszcze wam pokazać e, tego tutaj, jak się uruchamia. Możemy sobie skrót zrobić.
Nie chcę. I uruchomić grę. Oczywiście emulator podczas, naj, najgorsze są pierwsze uruchomienie po aktualizacji, e, ponieważ on musi na nowo shadery zgrać i tak dalej. Widzicie, tu się robi sześćdziesiąt klatek. Ja tutaj jakiś zapis chyba miałem. Tak jest. I tam wersję widzicie, że się uruchamia bez większego problemu. I działa mi w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. I mam ustawioną wyższą rozdzielczość na, niż na PlayStation. Um. Dobra, tu jest bieganie, dobra. Jest sam początek gry. Możemy sobie pogadać. Yy, trzeba przejść teraz. A, zawiesiłem się. Jeszcze wam pokażę, jeszcze uruchomię. I podejrzewam, że w taki sam sposób można skonfigurować emulator, czy to w Retrobacie, czy to w Batocerze, bo można wejść w ustawienie emulatora, po prostu przekopiować ustawienia z tego, z jakiejś strony internetowej i, i powinno to działać tak, jak tutaj widzicie. No tak to można grać, nie? Chociaż ten pad mnie zaczyna denerwować. Chyba niby miało nie być tych yy, driftów, ale chyba deadzone się coś skopały. Bo nawet jak wciskam bieg do przodu, biegnij, to mi o, przerywa. Więc coś się zrąbało z tym padem. Już miałem na Steam Decku problem z nim. osiem bit Duo, Ultimate jakiś tam. Niby miało nie być driftu. Gałki się nie ruszają, ale ewidentnie coś mi się stało z deadzonami. Do dołu jest ok, biegnie, a jak tylko mi się robi przód, to już o. Chyba że coś mi się... Gałka źle wciśnięta jest, czy coś. Teraz trochę lepiej. Nie, dalej to samo. Czyli widzicie, że Bloodborne'a można śmiało w, w Bloodborne, Dark Souls, Demon's Soulsa można w, w sześćdziesięciu klatkach w wyższej rozdzielczości. Dobra, ja się postaram częściej robić materiały. Mam w planie dwa, z czego jeden taki poważniejszy temat. Postaram się go zrobić. Nie chciałbym go nakręcić standardowo, tak jak wszystkie materiały kręciłem. Chciałbym poświęcić na niego więcej czasu, więc myślę, że się zabiorę w przyszłym tygodniu za to.
A w tym odcinku to było na tyle. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć!